Siemano, z tej strony Seba.
Z tej strony Dzisiaj ze mną jest
I dzisiaj ze mną jest Bartek i, i Alan.
Alan. Siema.
A dzisiaj gramy w chowanego, a on liczy do trzydziestu, bez oszukiwania.
Kanału Forti. Dobra. Dobra.
Musimy uważać, bo jak nas złapią, to będzie źle. Źle. Rozumiecie, to źle.
Bo dostałem złapany już.
Tak?
Tak jest. Mam się.
No to co?
Dobra. O, ty, ty, ty.
Nie, jeszcze nie kończymy. Idziemy jeszcze.
To ja ty idź, bo ty złapałem pierwszego.
Dobra. Do pięciu!
Naprawdę.
A ja kurde, byłem na samej górze na klatce najpierw.
Dobra,
Nie. No, biegnie!
Gdzie po, po klatce?
Siema. To już koniec?
Nie.
Mówię tak. Mi się skończyło.
Dobra.
Mogliśmy skończyć.
To jeszcze raz.
No.
Nie!
A ja to ja mogę.
Dobra, pożegnaj się.
Pa. Pa.
Pa! Nara.
Skończyło. Powiedziałem, nie znajdziemy Seby.
To jest mój najdłuższy filmik na świecie, szczerze mówię. A jutro jeszcze zrobię filmik, jak pokazujemy, co dostaliśmy na święta.
No.
No, ja jeszcze nagrywam cztery minuty już.